No cóż to, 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 to za fakturka, cóż to za część. Tak. Fajne, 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 fajne. Dźwignia hamulca składana oczywiście od czego? Od Afriki Twin R D zero cztery. Zaraz się przymierzę z tym. Będzie nieco dłuższa dźwignia. I będzie tyk. Składana. Dobra, tip jak wymienić tą dźwignię hamulca. Tu jest bardzo wredny dostęp. I co należy zrobić? Próbowałem odkręcać bez demontażu tą śrubę. Bardzo zły pomysł. No to tak, trzeba zdemontować podnóżek. Trzeba uwolnić sobie pompę hamulca. I teraz możemy to sobie odchylić w ten sposób i dojść kluczem to po prostu obracać. Bo gdy tego nie zrobimy, to już uszkodziłem sobie łepek, łepek śruby, bo używałem różnego rodzaju kombinerek, żeby to poruszyć. Nic z tych rzeczy. Róbcie to z głową. I tak wygląda zajechany łepek śruby, bo błąd popełniłem, ale znalazłem z nierdzewki na długość identyczna. <clears throat> Nie wiem jaka jest twardość, ale zastosuję z nierdzewki. To widzimy po wyjęciu. Trochę rdzy, trochę brudu w tulei i uszczelka. Teoretycznie powinny być dwie uszczelki. Zaraz poszukam z tamtej strony. Czyszczę to. Daję trochę tawotu i składam. Znowu sobie smarujemy otworek tawocikiem. Smarujemy sobie naszą ośkę tutaj. Sprawdzamy, czy są te gumeczki. I teraz trzeba wiedzieć, jak to złożyć z powrotem. Haha! Jaka jest tak naprawdę różnica pomiędzy tymi dźwigniami? No ta od Afryki jest mniej więcej około centymetra, może nie całego, albo coś koło tego dłuższa. Jeżeli chodzi o samą wielkość platformy, to mniej więcej na szerokość ogólnie wychodzi to samo, co ta transalpowa. To, że się chowa, tylko ona jest jakoś tak inaczej. Ta transalpowa była jakby trochę bliżej, może miałem pogiętą już. Trochę bliżej, tak mi się wydaje. Zresztą teraz zostało tylko do wyregulowania yy, poziom. To już muszę się przejechać, zobaczyć jak noga leży. I, i powinno być super.
Trochę zdjęć, trochę zdjęć, ale dobra, trzeba coś powiedzieć o tej dźwigni zmiany biegów. Składana. Pasuje idealnie. Nic się z nią nie dzieje. Nic dziwnego. Wszystko przebiega tak jak przy oryginalnej. A druga? Druga tak samo. Podregulowałem troszeczkę, aby uzyskać wyższy poziom do jazdy na stojąco. Jest lepiej. Same przyciskanie jest intuicyjnie to samo, nic, nic nie, nie wnosi to żadnej różnicy, tak jak było poprzednio, więc jest fajnie. Co to nam daje? Hmm. No jedynie to, że może nam się to nie pognie, bo to się złoży. Jedynie tyle. E, myślę, że nic więcej, e, ale warto, warto sobie to zamontować, jeżeli jest ku temu taka możliwość i liczyć na to, że uratuje to nam cztery litery w nagłej y, sytuacji. Jest trzydzieści parę stopni. Jest mega, o trzydzieści parę. Są trzydzieści dwa stopnie. Ja już się leję zapocony i tutaj pomiędzy drzewami w cieniu lasu korkowego. Dobra, jadę dalej, bo jest za gorąco. Hej!